Hej, jesteśmy grupą poszukiwaczy przygód z wielkimi marzeniami. Jakie jest twoje osobiste zadanie, dla którego chcesz do nas dołączyć? Próbuję znaleźć łazienkę. Jak piesek prosi o jedzenie, jak kotek prosi o jedzenie. Hehe, już czas się ogolić. Kiedy foremka do ciastek kłamie, ale piekarnik zna prawdę. Ja wchodzę do ciepłego pomieszczenia prosto z zimnej ulicy, mój nos. Kiedy zdam sobie sprawę, że moja przyszłość zależy ode mnie. Zrób mi zdjęcie tak, żeby wiedziała, co straciła. Najtrudniejszą rzeczą w dorosłym życiu jest wymyślanie, co zrobić na śniadanie, obiad i kolację, codziennie, aż do śmierci. Mój tata jest na tym zdjęciu, ale wygląda jak część obrazu na ścianie. Kiedy jesteś zbyt nieśmiały, żeby poprosić ludzi, żeby się przesunęli. Moja figura zaraz po wstaniu, moja figura jak tylko coś zjem. Szef, to zadanie jest trudne, ale dam ci do pomocy dwóch moich najlepszych pracowników. Dwóch najlepszych pracowników. Kiedy już dawno skończyłeś to, co miałeś do zrobienia, ale udajesz zapracowanego, żeby mieć święty spokój. Ten moment, kiedy sprzątasz mieszkanie i zaczynasz czuć złość i gniew do wszystkich domowników. Odkurzałem i zapomniałem odstawić jego schodki obok kanapy. Po powrocie zobaczyłem go takiego. Wstyd mi teraz. Kiedy siedzisz w autobusie przy oknie. Jak chcę być fotografowana przez mojego męża, jak mój mąż robi mi zdjęcie. Też wam zostały oryginalne opakowania po kocie? Mój pies jest ekstremalnie zmęczony, ale w środku nocy musiał iść za mną do łazienki. Challenge napisz w komentarzu. Czy chodzisz w nocy do łazienki? A teraz, kopśnij lajka byczku. Zaraz po wstaniu, godzinę później. Gdy nauczyciel przechodzi obok ciebie na sprawdzianie, patrzy na twoją kartkę, po czym krzyczy na całą salę, pamiętajcie, żeby czytać pytania ze zrozumieniem. Ja trzeba zacząć się zdrowo odżywiać, ja w sklepie, poproszę zdrową paczkę pierogów i zdrową paczkę chipsów. Poziom opalenizny moich przyjaciół tego lata, mój poziom opalenizny tego lata. Ja idący kąpać się w rzece wiedząc, że szczepiłem się przeciwko odrze. Kiedy piję alkohol, mówią, że jestem alkoholikiem, ale kiedy piję fantę, nikt nie mówi, że jestem fantastyczny. Kiedy widzę TikToki ludzi, których znam.
Kiedy przyjeżdżasz na wieś na wakacje, kiedy mieszkasz na wsi. Fryzjer jest git, ja jest git, też ja w drodze do domu. Kiedy nauczycielka kazała ci przestać klikać długopisem, ale musisz kliknąć jeszcze raz, żeby pisać. Kiedy usłyszysz naprawdę dobrą piosenkę. Kiedy przez całą rozmowę nie bardzo słuchałeś, o czym ktoś mówił, no nieźle. Gdy idziesz na imprezę i jest szansa, że nie będziesz nocować u siebie. Kotek siedzi mi na kolankach, ja poruszyłem się troszkę, kotek, adios. Muszę wyjechać na urlop, odpocząć od tych wszystkich ludzi. Przed nami upały, chciałabym więc przypomnieć wszystkim jedno słowo, dezodorant. Trzeba było zostać na tych bagnach. Co mnie pokusiło z tymi studiami? Przecież ja nawet nie umiem czytać. Kiepsko wyglądasz, brałeś coś? Tak, kredyt. Kiedy YouTube puszcza reklamę, której nie da się pominąć, ale ty odwracasz wzrok, żeby oni nie wygrali. dwadzieścia dwa stopnie, trzydzieści dwa stopnie. Jak wrócę do domu, to posprzątam ten bałagan, ja po powrocie do domu. Już nigdy nie zamówię Jordanów przez internet. Kiedy świetnie pisze ci się z laską, ale dowiadujesz się, że ma półtora rocznego Brianka. Super glue, kiedy próbuję coś skleić, super glue, kiedy skleję coś, czego nie chcę, super glue, kiedy przypadkowo skleję sobie palce. Jedynym potworem w Stranger Things jest fryzjer tego chłopaka. Po pracy pójdę na siłownię, złożę pranie, posprzątam i ugotuję kolację, ja przez cztery godziny po powrocie do domu. Kiedy się z kimś umówiłeś, a on zabiera ze sobą kogoś jeszcze. Jest inwazja ziemniaków, daj mnie na odcinek, mogę uratować świat przed ziemniakami. Kiedy przypominam sobie, że moja przyszłość zależy tylko ode mnie, Jezu. Kiedy czytasz menu i nie wiesz, co wybrać, bo wszystko wygląda pysznie. Kiedy liczysz, jaka średnia wychodzi ci na koniec semestru z matematyki, ale wynik jest ujemny. Kiedy ładowarka ratuje twój telefon przed upadkiem. sto złotych w dwa tysiące piątym roku. sto złotych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ja, zanim zacznę oglądać film, również ja, zanim zacznę oglądać film. Nauczyciele pierwszego dnia wakacji, rodzice pierwszego dnia wakacji. Główna różnica między kobietą a mężczyzną jest taka, że jak kobieta powie, powąchaj to, to zazwyczaj pachnie to ładnie.
To, że ktoś ma wolny czas, nie oznacza, że nie ma co robić i jest dostępny. Dzieci dziś mają iPhony i iPady, ja, kiedy byłem dzieckiem. Kiedy zaglądasz na swoje konto bankowe, tutaj kasy nie ma. Kiedy się rozstaliście, ale to ty zabierasz kota. Gdybyście się zastanawiali, jak wygląda gościu z mema o mruganiu, oto on i ma się dobrze. Kiedy wychodzisz od fryzjera. Kiedy próbujesz być zalotna i powabna. Kiedy wymyślam wymówkę, a ktoś znajduje rozwiązanie. Rodzinka, wychodzimy, na pewno nie chcesz z nami iść, ja? Sześcioletni ja kiedy dowiedziałem się, że stainless steel to nie nazwa firmy produkującej metalowe przedmioty. Ja chcący kupić kolejną pierdołę, moje konto bankowe. Kiedy od piętnastu minut jesteś pogrążony w kłótni i nagle zdajesz sobie sprawę, że coś źle zrozumiałeś na samym jej początku. Ja po dwóch latach zdalnej pracy wracam do biura, współpracownicy, ten gruby to jakiś nowy, ja? Kiedy domofon dzwoni już drugi raz, a w domu nie ma nikogo dorosłego oprócz ciebie. Czy ty też masz takiego kumpla, któremu nie można wysyłać kilku wiadomości z rzędu, bo odpowie tylko na ostatnią, ignorując resztę? Co czyni cię człowiekiem? Zdolność do współodczuwania, empatia, życie społeczne, zaznaczenie wszystkich zdjęć z sygnalizacją świetlną. Ten kot wygląda jak barman, któremu możesz opowiedzieć o wszystkich swoich problemach. Nieraz widzę zdjęcia ludzi, którzy schudli ze stu trzydziestu kilogramów do sześćdziesięciu kilogramów. To jest serio bardzo budujące. Dociera wtedy do mnie, że zawsze można schudnąć i mogę dalej żreć najlepiej. Twoja dziewczyna jeździ z innymi chłopakami, żebyś nie tracił na benzynę, brzmi logicznie. Kiedy twój starszy brat pomógł ci pokonać trudnego bossa i zaczął grać dalej zamiast ciebie. Ktoś wysyła mi screenshota, ja sprawdzam, ile ma baterii. Nie ma na ziemi dziewczyny, którą kochałbym bardziej niż ciebie. A co z innymi planetami? Karaluch w starciu z bronią nuklearną, karaluch w starciu z kapciem. Wiek piętnaście lat, słucham świetnej piosenki, którą właśnie odkryłem. Wiek trzydzieści pięć lat, słucham tej samej piosenki. Ludzie z kredytami, ludzie bez zdolności kredytowej. Ja idący na egzamin z prawa jazdy wiedząc, że cztery w lewo, sześć w prawo, dwa w górę, osiem w dół. Rozrywka, kiedy jesteś biedny.
Ja dzwoniący do mamy, żeby zapytać, z jakiego sera robi się sernik. Moi rodzice w wieku dwudziestu dziewięciu lat, powinniśmy kupić dom i zrobić drugie dziecko, tak. Ja w wieku dwudziestu dziewięciu lat, wychodzi na to, że nie stać mnie na posiadanie zębów. Kiedy twoja dziewczyna powiedziała, że tamten gościu jest przystojny, kiedy twoja dziewczyna powiedziała, że tamten gościu jest zabawny. Ja przyjeżdżam do innego kraju, gniazdko jest inne, ja. Jedyne co robię to praca i spanie, a nigdy nie mam pieniędzy i wiecznie jestem zmęczona. Kiedy ona wychodzi z koleżankami kontra kiedy jest z tobą w domu. Rowerzyści, gdy patrzą na ceny paliw. Ktoś mówiący do mnie z samego rana, ja kontuzjowany obudzeniem. Kiedy na Insta obserwował dwieście trzydzieści dwie osoby, a teraz widzisz, że jest ich dwieście trzydzieści trzy. Jak jedzą inni ludzie, jak jem ja. Kiedy śni ci się coś strasznego i nie możesz biec. Dawaj następny filmik, byczku.